Gorn jest tępą dzidą. No kurde, znowu mnie zabił Gorn. Holy fuck. Tego nigdy nie zrozumiem. Doświadczenie 300, no chociaż coś. Ej, Gorn, Gorn, ty to masz naprawdę zawahania psychiczne. Spadłeś nie z tego wózka. Przyniósł je ten bocian, to nie tej rodziny.
Nawet nie zdążysz tego pożałować.
7 godzin, 7 minut gry. Oh my god, ale ja maniaczę w to. Znaczy nie gram cały czas? No dobra, może trochę. Ho ho! A Gorn gdzie? Gorn jest ogólnie kretyn. Myślę, że miałby większe szanse bez Gorna ogólnie. Znaczy na pewno mniej potów bym stracił. Cienie. Kiedyś byliście jednym z nas. Kiedy? <laughs> Hehe, na ostatnim save'ie byłem jednym z was, ale teraz jesteście zwykłymi mordercami. I kiwam w oko. Haha. Was dojechałem teraz. Okej, teraz tu pójdę. Pełzacz wojownik to jest. Ciekawe, ile tych fragmentów potrzebuję. A to jesteś ty, mój murzynku. Ale mnie bije!
Boże, ale to jest... Nie opłaca się walczyć kuszami, bo wtedy każdy cię zajść może potworek. Czemu nie ma potów, które dodają po 300 HP? Ubolewam nad tym. Ciekawe tak swoją drogą, ile naprawdę trzeba tych płytek. Hello.
Tarrok chcieć pomocy.
Co się tu stało?
Tarrok tu złapany przez niebieski żołnierze. Nagle czerwony żołnierze zabi. Tarrok uciekł. Ty.
Tarok w dupie cię mam.
Co to jest?
Duży zwierz, dużo nóg ma. Gaszluk groźny, zjadać ork, zjadać człowiek.
Ach, masz na myśli pełzacze. Jesteś...
Urszak niewolnik.
Twój przyjaciel...
Tar op.
Co mogę dla ciebie?
Tarrok chcieć mocny Gaszlug otruć Tarrok.
O jakim lekarstwie?
Głupi, głupi Tarrok, zgubić lek. Nie.
Odzyskam.
Tarrok słaby. Obcy wrócić.
Ale gdzie on mógł zgubić lek? Mam szukać gówna w spłukanej spłuczce. No to jest tak... No dobra, bez przesady. Nie mógł tego zgubić gdzieś wyrąbiście daleko. Co ja platę? On mógł to zgubić gdzieś zarąbiście daleko.
Chyba znalazłem tego gówno. Dobra, wracam do ciebie.
Nie mogę...
Obcy szukać więcej. Lek Tarrok uciekać od gaszlug. Tarrok obcy przeszukać niszę też.
What? A przecież ja mam takie coś jedno. Serio? W takim miejscu to schowali. 40, nie no, 50% ludzi by nigdy nie pomyślało, że to coś tam jest, a drugie 50% ludzi już dawno napisało na blogu, gdzie można znaleźć orkowe lekarstwo. Hehehehe. Tak, wreszcie!
Proszę, znalazłem twoje lekarstwo.
Zsije!
Obcy nie jak inni ludzie. Obcy dobry.
Nie powiedział.
Tarrok dzięki.
Możesz już zrobić dla mnie...
Obcy pomóc Tarrok. Obcy potrzebować krotak, kastak, dłaszkar i ort antak. Obcy przynieść.
Co to jest krotak?
Być język ognia, język smoka.
Aha.
Gdzie mogę znaleźć takiego smoka?
Smok mieszka w domu Tarroka. Obcy musi szukać. Smok mieszka też na piasku, przy morzu.
Co to jest kastak?
Być róg cieniostwór, róg ostry jak nóż,
Dwach kar? A cóż to takiego?
ząb błotnego węża. Jak wąż ugryźć, nikt nie móc uciec.
Co to jest Ort Antak?
Być ząb wielki troll, robić duża dziura w ofiara.
Gdzie mogę znaleźć trole?
Troll siedzieć w góry. Troll lubi dużo miejsca. Obcy szukać w górach na północ. Ale uważać na trola łapy. Troll walnąć. Obcy spaść w dół.
Gdzie
On w lesie albo w jaskini. Bardzo zły.
Muszę już iść.
Obcy.
Okej, to było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, który to jest odcinek, bo jak ja to potnę, to wyjdzie z 50. Dobra, do zobaczenia, na razie, bye, hello.